Tu jeszcze jest pełny zakres. Komputer się uruchamia. I teraz przeszło na niepełny zakres tonalny. Na dowód uruchomię Nvidia Control Panel. Jestem oczywiście na ustawieniach ekranu. I tutaj jest wejściowy zakres tonalny. Nadal jest pełny. I mimo iż na pełny mam, bo to jest jeszcze ograniczony, to to w kółko ciągle przeskakuje na niepełny, w losowych momentach. Nieważne, mam tą kartę ponad rok, nieważne jaką mam wersję sterowników, bo już miałem ich wiele, no po prostu w losowych momentach przy uruchomieniu komputera to się po prostu załącza niepełny zakres tonalny. Oczywiście większość uruchomień, no to jest po prostu niepełny zakres tonalny i to nie jedyna wada, bo bardzo rzadko, ale też w ogóle wychodzą jakieś artefakty typu, no po prostu cały ekran jest po prostu pomieszany w jakieś, wygląda po prostu jak, jak po prostu kostka Rubika, nie wiem, tak bym to nazwał, no kolorowe kwadraciki, wszystko pomieszane. Ale no przede wszystkim ten niepełny zakres tonalny to jest po prostu największa wada i uważam, że skoro miałem tak na różnych wersjach sterowników i zawsze ten błąd występuje, to jednak to chyba jest jakaś wada wbudowana w kartę graficzną.